Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Teamfight Tactics. To ja, wasz ulubiony taktyk. E, może, może tak, może tak być, może tak nie być. Witam. Karuzela przyjaźni. Witam was, to jest Hyperrolik na kanale. E, z... Kiedy on wchodzi, to wam nie powiem, zobaczę jak ogólnie ja złożę sobie filmy, które mam zamiar nagrać na najbliższe dni, ponieważ tak ten film jest z zapasu. Potrzebowałem zapasu na ten tydzień września, tłumaczyłem to już w tygodniu na, na filmach z Genshin, tłumaczyłem to na streamach, po prostu studia, wrzesień. Kto wie, ten wie, a kto nie wie, to niech się cieszy. A studenci we wrześniu mają to, co niektórzy uczniowie mają w sierpniu, chociaż studenci niekoniecznie muszą się o to aż tak bardzo postarać, bo czasem wystarczy mieć jakiś taki przypadek, powiedzmy, incydentalny. Nie wiem, co mam grać. Nawala, czyli przedwiecznych mam grać. A chciałem kliknąć play, bo przed chwilą grałem jeszcze odcinek z tej, tej, tej taktyczki P V E, która szczerze mnie nie pociąga aż tak bardzo, w sensie ma strasznie dziwny poziom trudności, który opiera się na losowości, także w tym wypadku raczej nie będę chciał go kontynuować. Nie wiem, czemu dałem Nylę na tył i Jaxa, to tak z przyzwyczajenia, chyba zazwyczaj gram range'ami. Druga Nyla to jest potwierdzenie, co chcę budować tak naprawdę. Okej, losowy jest... Uuu, ale epicko. Uhuhu. Jest mała rzecz. Wymieniane losowo. Oj, to nie. Roman Randuina. To brzmi dobrze. A, darmówki. Darmówki to biorę oczywiście. To ja wziąłem w ogóle <laughs> do końca. Zyskujesz poziom. Poziom minus cztery, minimalny koszt jeden. Poziom minus cztery, czyli poziom trzeci. Poziom minus cztery to jest minus jeden, czyli poziom pierwszy. Zerujemy sobie taki, że tak powiem, było. Ojeny. W ścianach. Wartość, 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 wartość. Oj nie, matematyka! To, co stracone, to nie wygrane, to nie przegrane. Poziom czwarty i od piątego, od szóstego zaczynam dwójcy na o, to na szóstym drugi. A potem co będzie dwugwiazdkowy bohater? A potem co? Będzie poziom minus cztery, no to ósmy minus cztery, dziewiąty, a na dziesiątym? Okej, jest nomsi, nomsi, nomsi. Sprzedajemy. Jak się akurat wbił poziom, czy ja chcę teraz porolować? Czy ja chcę teraz porolować? To mogę dać tobie. To jestem przekonany, żeby dać tobie. Czy ja chcę przedwiecznych poszukać? Chciałbym chyba co? Przedwiecznych i chronomistrzów. Przedwiecznych chronomistrz. Przedwieczny jest. Chronomistrz. O, Zilean, Zilean super. Swain super do uzupełnienia, jeżeli będzie dziura.
Aszka, super.
Nikt nie ucieknie przed moim.
Wow, Mordekaisera dostałem. Świetnie. I dostałem ciastem w łeb. Naila zrobiła tysiąc sześćset obrażeń. A co zrobił mój przeciwnik w takim razie? Jaxem. Jest pałka. No i kto wie, ten wie. Chyba że na odwrót. Coś na razie takiego. Przedwiecznych mógłbym niby, nie? Co to daje? dwadzieścia przebudzi się pradawny Bóg. To, że odzyskuje dwadzieścia procent zdrowia. Mhm. Okej. To brzmi dobrze w sumie. Mogę w to iść? Bardziej niż przedwiecznych. Naila sobie robi self-healing. To dobrze, większy healing jest, mam wrażenie, na T F T niż na zwykłej grze, jeśli chodzi o ten item. No i postacie bez wbudowanego mają ciężko. Kręcimy lampą, lampa zakręcona. No i winek pierwszy. Nie tracę H P, zostaje na szesnastu, czyli ktoś będzie miał ode mnie mniej. Będzie to mój przeciwnik aktualnie. czternaście H P mam. Ma jeden ziutek. Wow. Powiedzieć mam. Fajny frontlinik. Wszedł jajc zmiennokształtny. trzy golda. Arkana tank. Żabę dostałem! Ojojoj. Szkoda, że nie gram pod żabę, ale byłaby fajna żaba, co? Byłaby fajna żaba. Nie będzie fajnej żaby. Ostrze nocy. Mhm. Nie, ja tego nie widzę ogólnie. Nie? Łejnik może być. Tu zobaczmy, co mamy. Jest Aszka.
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
Ej, jest Aszka, jest Zilean. Jest łuk. Łuk chcę dać. Łuk chcę grać do Naili. Na razie. Mogę zawsze z tego zrezygnować na obecnym etapie. A z tym na razie nie będę kombinować. Ewentualnie to przepalę. Zilean z dwójką. Aszka jest gotową dwójką. Słejnik sobie gdzieś tam rośnie na boku. A jak rośnie mi gierka? No Naila, Naila strzela, Naila leci, Naila ma damage, ale Naila solo nie wykieruje. Czemu ty masz to samo? Ra! Czemu ziom ma to samo? Jak nie lubię tego. No i patrzcie w T F T. Przekminionym buildem chcę spróbować zagrać ich. No, ktoś go oczywiście też musiał przekminić, nie? Dostawianko.
Myślisz, że jesteś w stanie wygrać?
pięć golda za free. Zilean, Zilean O P. Zilean O P. Przydałby się jakieś mana. Mana dla Zileana. Zilean mogłem dostawić tego słeniarza.
Czemu się Zilean nie podświetlił? Co on ma za Nilach? Ej, on ma jakąś lepsiejszą. Ale oszukują ludzie. No, patrz, przegrywam. Mam dobry build taki, co... Mam wrażenie, że działa, bo usłyszałem, że działa. Kapa tak mówi, że działa i on mi nie działa. A potem on to zagra, wyśle mi screena, że pierwsze miejsce zdobył. No, tak będzie w historii, nie zmyślam. Losowy efekt. To może być nie tak. O, chyba pozytywny wyszedł. Dawaj mi Giga Swaina naprzód. E, chyba zły pomysł. Oj, bardzo zły. W złym miejscu jesteś. Przeżyjesz. Miodomancja. Nie no, na miodomancję grałem ostatnio, to nie był miód, tylko lód, bo, bo, nic, bo useless byli. Ja nie miałem itemów na Veigarze, tylko miałem silnego chyba zbudowanego. Ale nie, miodomancja jest lipą, nie? No tak, jest lipą, no przegrywają, no dobrze stwierdziłem. Grałem, przegrałem, to teraz ziomek to gra i przegra. Uff. Dobra. Czemu wy macie takie same niki prawie koreańskie? W ogóle koreańskie niki na U N E. Minąłem jajca w moich obliczeniach ogólnie jeśli chodzi o postaci. Mhm. Lord Bardini. Z osiem golda. Pijamy mydełko fa. Siłada, siłada. Łezka. Okej, defensik. Jeden golem. Hmm. Uuu, ej. To jest fajne. Bra. Miało być inaczej. Ale szybko moich zbili w ogóle. Unlucky. Na jednego Koreańca wygrałem, na drugiego przegrałem. Zaś ci Koreańcy, nie? Same czwórki za trójkę. I żadna tych, które chcę. Dzięki, bro. Mhm. Ojeny, karma. Ale to dobre wejdzie. Panu mistrzów będę miał czterech. Będzie super. Bo jeszcze to przeżyję. Ale jak teraz zamiana na chronomistrzów nie ujdzie... Nie no, ale aż tak za bardzo przegrywam. Tak czuję się aż niesprawiedliwie. Dwa H P mam. Mam najmniej. O nie. Wredne złodzieje w ogóle. Mówię, ktoś robi mojego builda. Jak nie, to ja miał tutaj o wiele lepsze wyniki. Aszkę wywalę, Aszkę guzik robi. Uff, dobrze. Teraz szybko kombinowanie. Yy.
Przedwieczny. Kamil. Aszka. Przód. Yy. Mana A P, mana A P, mana A P. Mm. Mm. Niedobrze. Mm. Mm. Niedobrze. Dobrze, ugraj to, proszę. Zrobiłem co mogłem, tak zwane. Uh! Ugrałem. Ugrałem.
Czas pędzi jak strzała, a mój wujek pędzi bimber.
O nie, coś źle. Przekminione mam. Chwila, chronomistrze, chronomistrze. Jax i emblem. Nie mogę mieć więcej. O kurde. Ja dostałem ogłuszenie. Mam na gościa z Aszką. Okej, może Janami coś ugra tutaj. Ta karma mi dużo robi, zamrożenie czasu, leczenie. Bardzo dużo. Bardzo dużo. Oj, koniec mnie. No jeden level miałbym jeszcze przedwiecznych, no. Nie wiem, że tu na jeden H P prze przetrwasz. To jakaś impreza jest. Czy ludzie płacą za tą grę? Są jakieś tryhardy na pewno. Siódme miejsce. jeden H P, dwa H P, cztery H P. Osoby, które są na wylotce, mają wyższe miejsca. Hello!